To było na zasadzie macie Polaczki swojego prezydenta czy swojego generała z odbitym butem i zaszytym petem w nodze.
Сотрудникам ОМОНа Смоленской области я хочу сказать, извините, это была просто ошибка.
Pracownikom OMON-u w obwodzie smoleńskim chciałbym powiedzieć przepraszam, to był po prostu błąd.
Желаю вам всего хорошего, счастливо, спасибо за то, что вы сделали во время трагедии в Смоленском аэропорте.
Życzę wam wszystkiego dobrego, szczęścia. Dziękuję za to, co zrobiliście w czasie tragedii na smoleńskim lotnisku.
Reset. Kolejny premierowy odcinek we wtorek o dwudziestej pierwszej dziesięć w Jedynce.
Wydaje mi się, że wiem, kto jest liderem niskich cen.
A mnie się nic nie wydaje. Ja wiem, że to Lidl jest liderem niskich cen wśród dyskontów.
Lidl najtańszy wśród dyskontów już trzeci miesiąc z rzędu. Potwierdzają to niezależne badania A S M Salesforce Agency.
Jak wspomóc prawidłowe widzenie? Polecam Maxiluten Ginkgo Plus. To nowość. Maxiluten Ginkgo Plus ma wysoką dawkę luteiny. Aż dwadzieścia cztery miligramy.
A do tego wyciąg z ginkgo biloba. Wspiera on wzrok, ale daje jeszcze inny benefit. Doskonale wspomaga pamięć i koncentrację. A więc Maxiluten Ginkgo Plus to dwie korzyści. Wsparcie prawidłowego widzenia i dobrej pamięci. Nie znam innego produktu o takim składzie i działaniu.
Maxiluten Ginkgo Plus. Zapamiętaj, maksymalne wsparcie dla oczu.
Zostaw to z Dealsa.
Nie wolno.
Teraz to nie wolno. Zapomnieliście, jak wam ogony ze szczęścia merdały?
Nie ma co kryć radości, gdy superwydajny żel do prania Wasz König aż sto dziesięć prań masz za piętnaście złotych przy zakupie dwóch, a do tego Tofifi za szóstkę przy zakupie trzech. Znajdź nas w jednym z ponad dwustu pięćdziesięciu sklepów w całej Polsce i na deals kropka p l. Radość nie do ukrycia. Make a deals.
O nie, co tu się stało?
Ups.
Eksperci, kto z was usunie te plamy i ochroni kolory przed zafarbowaniem?
Ja tylko usuwam plamy.
Ja brzydkie zapachy.
Ja tylko chronię kolory. Nie potrzebujesz tylu innych dodatków do prania. Wystarczy nowy żel Vanish z aktywnym tlenem. Już jedna miarka wystarczy, by usunąć plamy nawet w dwudziestu stopniach i ochronić kolory przed zafarbowaniem. Lepiej niż chusteczka.
Wow!
Z Vanishem ubrania żyją dłużej.
Nowy Airwick dwadzieścia cztery na siedem Active Fresh. Nasz pierwszy odświeżacz automatyczny z formułą na bazie wody i z naturalnymi olejkami eterycznymi zapewnia wspaniały zapach aż do siedemdziesięciu dni. Wdech, wydech, Airwick.
A wiesz, że zmieniłam kapsułki na wątrobę?
Jak to? A dlaczego zmieniłaś?
Mam coś nowego, Esseliv D trzy.
Też trzysta miligramów fosfolipidów, też pięćdziesiąt kapsułek i do tego jeszcze witamina D trzy.
Tak potrzebna o tej porze roku.
Masz rację. Ten Esseliv D trzy to lepsze rozwiązanie.
Zobacz jeszcze cenę.
Tylko kilkanaście złotych. Też się przestawiam na Esseliv D trzy.
Esseliv. Stać cię na zdrową wątrobę. Teraz z wysoką zawartością witaminy D trzy.
Kiedy Zosia podrosła, w domu pojawiła się Lovela Family.
Skutecznie usuwa plamy i jest bezpieczna dla naszej skóry.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Bezpieczne
i skuteczne.
Lovela Family. Jedno pranie dla całej rodziny.
Mój nowiutki piekarnik za jedyne szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Super, prawda?
Nasz nowy grill za jedyne szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę bardzo, jak nowy.
Andrzej gotowy?
Chyba nie pojedzie. Znowu boli go bark.
Niby coś brałem, ale... Zwykłe tabletki nie pomogą. Lepiej weź Opokan. Opokan to lek polecany w bólach kostno-stawowych, a także mięśni czy reumatycznych. Zawsze mi pomaga, a jedna tabletka działa nawet do dwudziestu czterech godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Po Opokanie jestem zdrów jak ryba.
Opokan. Bez bólu przez całą dobę.
Zadbaj, by twoja rodzina piła Actimel codziennie. To źródło witamin D, B sześć i miliardów kultur bakterii L. casei.
A teraz szukaj Pokemonów w nowej edycji buteleczek. Actimel. Wspieraj odporność każdego dnia.
Skomplikowane? Lepiej prościej. Prince Polo. Po prostu doskonałe.
Podążaj za sercem i odkryj hity cenowe Pepco. A w nich komplet leginsy i bluza z bawełny dla dziewczynek od trzydziestu złotych. Bawełniane dresy dla chłopców w różnych wzorach również od trzydziestu złotych. A zestaw szkolny za niewiarygodne dwadzieścia złotych. Odkryj nasze słynne niskie ceny. Już w sklepach. Pepco, poczuj jakość, pokochaj cenę.
Wiadomo, że osoba starsza, która ma problemy z apetytem i mniej je, potrzebuje substancji odżywczych i minerałów. Co w takim razie podać osobie starszej, aby pobudzić jej apetyt? Sprawdzonym sposobem może być syrop Apetizer Senior. Apetizer Senior zawiera naturalne składniki poprawiające apetyt i trawienie u osób starszych. Dzięki temu bliska Ci osoba może dobrze się odżywiać i jednocześnie czerpie radość z jedzenia i ze wspólnych posiłków z rodziną. Apetizer Senior. Na problemy z apetytem u osób starszych.
Hisense. Innowacyjne zmywarki. Oszczędne i pojemne. Doskonała jakość zmywania. Inteligentne dozowanie. Sterowanie smartfonem. Odkryj świat nowoczesnych zmywarek Hisense. Kup teraz w Media Expert zmywarkę Hisense z inteligentnym dozowaniem detergentu, a dostaniesz dwieście złotych na środki chemiczne i akcesoria.
To oczywiste, że upał doskwiera szczególnie seniorom. Jednak u osób starszych nawet ciepły dzień to duże ryzyko odwodnienia organizmu. Dlatego o tej porze roku polecam codzienne stosowanie elektrolitów Hydro Optima Senior. Hydro Optima Senior ma niską zawartość sodu i glukozy, co ma szczególne znaczenie dla osób z nadciśnieniem i podwyższonym poziomem cukru. Dodatkowo, co ważne, wspomaga krążenie. Hydro Optima Senior to skuteczny i bezpieczny sposób na nawodnienie organizmu osób starszych. Hydro Optima Senior.
Na program zaprasza jego sponsor Provident, firma udzielająca pożyczek bezpośrednio i online. Na program zaprosił jego sponsor Provident, firma udzielająca pożyczek bezpośrednio i online.
Znamy każdy szczegół, który sprawia, że nasze księżniczki są wyjątkowe.
Wiemy, że jedna kocha maskotki,
a druga łaskotki.
Ale nie wiemy, kiedy to zwykłe przeziębienie, a kiedy nie.
Bo choroba wywoływana przez najczęstsze w Polsce meningokoki typu B zaczyna się niepozornie. Od gorączki, bólu głowy i gardła czy wymiotów. I początkowo jest trudna do rozpoznania, nawet dla lekarza. A już w ciągu dwudziestu czterech godzin może doprowadzić do sepsy.
Dlatego tak jak my zapytaj pediatrę o szczepienie przeciwko meningokokom typu B.
Dlaczego zmieniłam tabletki na wątrobę i teraz stosuję Proliver Cardio? Bo poprzednie tylko chroniły wątrobę, a Proliver Cardio również stymuluje pracę układu pokarmowego.
Dla mnie wybór jest oczywisty.
Proliver nie tylko wspomaga wątrobę, ale również wspiera odtruwanie.
I dodatkowo Proliver Cardio wspiera prawidłowy poziom cholesterolu i zdrowe serce.
Proliver Cardio. Zdrowie wątroby i serca. Dostępny również Proliver plus Magnes.
Tajemnica gładkiej skóry bez zmarszczek zawiera kwas hialuronowy, retinol, koenzym Q dziesięć i kolagen. To tabletki Labotek Skin. Tak, tabletki, bo kremy działają tylko na zewnętrzną warstwę skóry, a zmarszczki powstają przecież głębiej. Labotek Skin działa od wewnątrz, dostarczając te cenne składniki do głębszych warstw skóry. Wystarczy jedna tabletka dziennie, aby zachować zdrowy i młody wygląd. Skóra jest mocna, gładka i sprężysta.
Labotek Skin. Odkryj piękno skóry bez zmarszczek.
To oczywiste, że upał doskwiera szczególnie seniorom. Jednak u osób starszych nawet ciepły dzień to duże ryzyko odwodnienia organizmu. Dlatego o tej porze roku polecam codzienne stosowanie elektrolitów Hydro Optima Senior. Hydro Optima Senior ma niską zawartość sodu i glukozy, co ma szczególne znaczenie dla osób z nadciśnieniem i podwyższonym poziomem cukru. Dodatkowo, co ważne, wspomaga krążenie. Hydro Optima Senior to skuteczny i bezpieczny sposób na nawodnienie organizmu osób starszych. Hydro Optima Senior.
My, uczestnicy ruchu drogowego, jesteśmy różni, ale łączy nas jedno. Wszystkim nam zależy na bezpieczeństwie. W ciągu ostatnich ośmiu lat liczba wypadków znacznie spadła, także dzięki nowym przepisom drogowym. A od pierwszego lipca dla samochodów osobowych i motocykli wszystkie odcinki państwowych autostrad są bezpłatne. Podróżujmy bezpiecznie. Szerokiej drogi, bez opłat.
Tłuste potrawy z grilla. Przejadłeś się? Czujesz się pełny? Masz gazy? Sięgnij po Trawisto. Trawisto wspomaga trawienie, eliminację nadmiaru gazów, wspiera pracę żołądka, wątroby i jelit. A jeśli chcesz dodatkowo zadbać o linię, wypróbuj nowość Trawisto Slim.
Trawisto i trawisz to.
Teraz internet bez limitu prędkości i danych w smartfonie.
To trzeba brać.
Już od trzydziestu pięciu złotych miesięcznie w ofertach rodzinnych.
To może dla brata brać.
To pani brata ma?
Brata siostry stryjecznego wuja od strony matki.
Czyli daleka rodzina.
E, tam daleka. Spod Warszawy.
Czy, czyli blisko.
No, z Grodziska.
Play w domu i poza domem. Przejdź do Play i korzystaj z nowoczesnej sieci pięć G. Wybierz ofertę z internetem bez limitu prędkości i danych już od trzydziestu pięciu złotych miesięcznie. A do tego dokup smartfon Xiaomi w supercenie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Wiadomo, że do czyszczenia uszu w środku nie należy stosować patyczków, bo grozi to zapchaniem przewodu słuchowego. Trzeba stosować spray. Ale który? Przetestowałem kilka i polecam Acustone. Acustone zawiera kombinację trzech naturalnych olejów, które rozpuszczają zalegającą woskowinę i dokładnie czyszczą przewód słuchowy. Do tego Acustone nawilża i łagodzi podrażnienia. Dla mnie to najlepsze rozwiązanie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Acustone. Słuszny wybór. Co jest najważniejsze w pielęgnacji skóry dojrzałej?
Regeneracja.
Bez niej nie ma długotrwałych efektów.
Dlatego stosujemy dermokosmetyki Biolik, których regeneracja to podstawa.
Kremy Biolik zawierają cenne składniki aktywne, które intensywnie regenerują,
naprawiają, odbudowują skórę w każdym wieku z odpowiednią siłą.
Kremy Biolik nawilżają, odżywiają,
ujędrniają i wygładzają skórę. Sprawiają, że zmarszczki stają się ledwo widoczne. Wybieramy Biolik, bo liczy się efekt.
Biolik, skoncentrowany na skórze. Co tarczyca robi dla ciebie?
Dba o kondycję włosów i skóry.
Pomaga utrzymać prawidłową wagę.
Zapobiega zmęczeniu.
I w ogóle wspomaga gospodarkę hormonalną.
A co ty robisz dla tarczycy?
Stosuję Endokrinol.
Tabletki Endokrinol zawierają składniki wspierające prawidłowe działanie tarczycy, w tym oczywiście odpowiednią dawkę jodu.
Tarczyca dba o mnie, a Endokrinol dba o tarczycę.
Endokrinol. W trosce o tarczycę.
Ustalam fakty, by udzielić skutecznej pomocy. I fakty są takie, że pyralgina ma zarejestrowane wskazanie na silny ból. A substancja czynna pyralginy uwalnia się już po pięciu sekundach. Przyjąłem zgłoszenie. A gdy sam potrzebuję ratunku, mam pyralginę w pogotowiu. Pyralgina, numer jeden na silny ból. Od lat działa w służbie zdrowiu Polaków. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mógłbym opowiadać, jak kawa M K Cafe otwiera drzwi do świata smaku, aromatu, słodyczy, egzotycznych nut smakowych.
Ale po co opowiadać?
M K Cafe to smak, który trzeba poczuć.
Gdzie tanie lato na bogato mam? W Kauflandzie. Od poniedziałku do środy filet z piersi kurczaka w opakowaniu kilogram za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a cebula żółta złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z kuponem Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Sponsorem programu jest producent Xerostemin, wyrobu medycznego na suchość w jamie ustnej. Xerostemin.
Jak w porach roku Vivaldiego.
Jeśli tylko powiesz mi, co mam robić, to chętnie zaopiekuję się nim.
Jesteś cudowna. Bardzo ci dziękuję.
Sponsorem programu był producent elektrolitów Hydro Optima Senior na nawodnienie organizmu. Hydro Optima Senior.
Panie, Krzyżacy znaczą brody na rzekach i zbroją zamki. Szykują się do wojny, panie.
A my zamiast się do niej szykować, tracimy czas na dyskusję.
Niech żmudź zapłonie.
Zwyciężymy.
Naprawdę chcesz wojny z zakonem?
Przydałby się nam ten szczur Świdrygiełło. On wiedziałby, co Witold planuje. Chcę dla naszych dzieci spokojnego życia. W królestwie bez krzyżackiej choroby.
Korona Królów, Jagiellonowie. Nowe odcinki od poniedziałku do środy o dwudziestej trzydzieści.
Sponsorem programu jest Orlen.
Tabletki Positivum na uspokojenie i problemy ze snem. Positivum.
To jest dla Piotra. Mieszka tu niedaleko, wiesz, ale jest chory.
Nadają się na wiersz ze snów cały jest.
Sponsorem programu był Orlen.
Sponsorem programu był producent lakieru Stepper do paznokci narażonych na kontakt z grzybami i bakteriami.
Smartwatch za siedem złotych miesięcznie? Tak, w Media Expert dostosuj cenę do swoich potrzeb i sam decyduj, ile płacisz. Na przykład nowość, lekki smartwatch Amazfit Bip pięć, sto dwadzieścia trybów sportowych, teraz za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a w ratach zero procent już za niecałe siedem złotych miesięcznie. Elegancki smartwatch Amazfit G T R trzy, sto pięćdziesiąt trybów sportowych, monitoring zdrowia, teraz za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a w ratach zero procent już za niecałe dziewięć złotych miesięcznie.
Bo w Media Expert taniej masz.
Znamy każdy szczegół, który sprawia, że nasze księżniczki są wyjątkowe.
Wiemy, że jedna kocha maskotki,
a druga łaskotki.
Ale nie wiemy, kiedy to zwykłe przeziębienie, a kiedy nie.
Bo choroba wywoływana przez najczęstsze w Polsce meningokoki typu B zaczyna się niepozornie. Od gorączki, bólu głowy i gardła czy wymiotów. I początkowo jest trudna do rozpoznania, nawet dla lekarza. A już w ciągu dwudziestu czterech godzin może doprowadzić do sepsy.
Dlatego tak jak my zapytaj pediatrę o szczepienie przeciwko meningokokom typu B.
Ej, dziewczyny, hmm? nie czujecie się skrępowane mm. tą nagością?
Nie, no widziałaś, jak ja wyglądam? Ciało idealne, te proporcje, ta opalenizna.
Wow.
Ale dziewczyny, wy też jesteście idealne.
No właśnie.
A, ja tam zawsze powtarzam, najważniejsze, co masz w środku.
Idealny smak berlinki zawdzięczają wyjątkowej mieszance ośmiu przypraw i wędzeniu dymem bukowym. Są parówki i są berlinki.
No gdzie była pancia? No gdzie?
Ty się widzę przecież.
Teraz super wydajny żel do prania Wasz König. Aż sto dziesięć prań za piętnaście złotych przy zakupie dwóch. A do tego Tofifi za szóstkę przy zakupie trzech. Radość nie do ukrycia. Make a deals.
To mleko to nie jest jakieś mleko. To mleko świeże. Ma tradycyjny smak, a my wiemy, jak go zachować. Więc jak mleko, to świeże. Z Piątnicy, no bo skąd?
Przygotuj się na jesień. Postaw na niezawodną odzież, która ochroni cię przed wiatrem, deszczem i zapewni ciepło. Wielozadaniowe kurtki Softshell są idealne na chłodne poranki i wieczory. I dostępne już od poniedziałku w Lidlu w super cenach. Kurtka damska lub męska, okazja pięćdziesiąt dziewięć złotych. Kurtka dla większych dzieci jedynie czterdzieści dziewięć złotych. A dla mniejszych pociech tylko trzydzieści dziewięć złotych. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Menmag. Na skurcze, na stres, na przemęczenie, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmag. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Mój nowiutki piekarnik za jedyne szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Super, prawda?
Nasz nowy grill za jedyne szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę bardzo, jak nowy.
Joho! Znaleźliśmy skarb!
To setki pereł, pani kapitan! Zabierzmy je na pokład!
Podnieś żagle! Odpływamy! Kierunek wir!
Odżywcze i pyszne. Płatki śniadaniowe Nesquik. Wspaniałe dni zaczynają się o poranku. Graj o zestawy Crayola dla twojego dziecka w loterii płatków i batonów śniadaniowych Nestle.
Skomplikowane? Lepiej prościej. Prince Polo. Po prostu doskonałe.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Ćwiartka z kurczaka tylko z aplikacją Lidl Plus aż pięćdziesiąt procent taniej. Tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Wybrane wędliny Pikok X X L, drugi produkt do dziewięćdziesięciu dwóch procent taniej. Tak, aż do dziewięćdziesięciu dwóch procent taniej. Mlekowita, mleko z polskiej mleczarni aż trzydzieści dwa procent taniej. Tylko dwa sześćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie sześciu. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Grając w Lotto odkrywacie moc wygrywania.
Sprawdźmy.
Wystarczy pomysł. I proszę.
A możemy skatepark?
Sami decydujecie.
A biblioteka?
Wszystko w waszych rękach. Grajcie w lotto i głosujcie na obiekty sportowe lub kulturalne w waszej okolicy. Znów macie szansę. Totalizator sportowy. Wygrywamy. Zaczyna się od wy.
Wydaje mi się, że wiem, kto jest liderem niskich cen.
A mnie się nic nie wydaje. Ja wiem, że to Lidl jest liderem niskich cen wśród dyskontów.
Lidl najtańszy wśród dyskontów już trzeci miesiąc z rzędu. Potwierdzają to niezależne badania A S M Salesforce Agency.
Ola to ma oko.
Może niespodziankę jej zrobimy? Może aparat?
Mamy teraz na to pieniądze?
Spokojnie, przecież Allegro Pay mają.
Allegro Pay?
Tak, Allegro Pay. Taka darmowa usługa. Mhm. Kupujesz jak potrzebujesz, a płacisz do trzydziestu dni później. Bez dodatkowych kosztów.
To kupmy coś jeszcze. Kupujesz, przychodzi, płacisz później.
Wygodne zakupy bez czekania? Mają! A dzięki Allegro Pay kupujesz teraz, a płacisz do trzydziestu dni później bez dodatkowych kosztów. R R S O zero procent. Allegro. Nasz najkorzystniejszy sklep.
Gdzie tanie lato na bogato mam? W Kauflandzie. Od poniedziałku do środy filet z piersi kurczaka w opakowaniu kilogram za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a cebula żółta złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z kuponem Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Podążaj za sercem i odkryj hity cenowe Pepco. A w nich komplet leginsy i bluza z bawełny dla dziewczynek od trzydziestu złotych. Bawełniane dresy dla chłopców w różnych wzorach również od trzydziestu złotych. A zestaw szkolny za niewiarygodne dwadzieścia złotych. Odkryj nasze słynne niskie ceny. Już w sklepach. Pepco, poczuj jakość, pokochaj cenę.
Ostrzegam, to może zmienić twój świat na dobre.
Dlaczego działam w szlachetnej paczce? A ile mamy czasu?
Chciałam nadać życiu sens.
Jest bieda, a tu nagle nadzieja.
W tysiącach domów. Tego trzeba doświadczyć. Mamy coś Dzień dla pani.
Tyle paczek dla mnie.
Zmieniamy świat na dobre. Pomagaj z nami jako wolontariusz Szlachetnej Paczki.
Rozmowa z Grzegorzem Kleszczem, olimpijczykiem, który pokonał depresję.
Ja sobie nie wyobrażam w ogóle życia bez Pana Boga, bez Ducha Świętego.
Zrujnowani, odbudowani. W sobotę o jedenastej pięćdziesiąt pięć w Dwójce.
Panie, Krzyżacy znaczą brody na rzekach i zbroją zamki. Szykują się do wojny, panie.
A my zamiast się do niej szykować, tracimy czas na dyskusję.
Niech Żmudź zapłonie.
Zwyciężymy.
Naprawdę chcesz wojny z zakonem?
Przydałby się nam ten szczur Świdrygiełło. On wiedziałby, co Witold planuje. Chcę dla naszych dzieci spokojnego życia. W królestwie bez krzyżackiej choroby.
Korona Królów, Jagiellonowie. Nowe odcinki od poniedziałku do środy o dwudziestej trzydzieści.
Każdego roku aborcja pozbawia życia ponad pięćdziesiąt sześć milionów ludzi na świecie. Oznacza to liczbę kilkukrotnie większą od ofiar najstraszliwszych kataklizmów w dziejach ludzkości.
Prawo do wolności wyboru zagwarantowane w Stanach to było jednoznaczne, że to jest prawo do wolności tego dziecka do życia.
Dokument Tętno. Premiera dziś o dwudziestej drugiej piętnaście w Jedynce.
A gdzie ty się wybierasz?
Na koniec internetu.
Poczekaj. To masz hot doga i starter na drogę.
Dzięki!
Idź nawet do końca internetu jak lubisz, bo teraz w Żabce starter T-Mobile na kartę cztery tysiące osiemset gigabajtów z szybkością T-Mobile i hot dog gratis.
No i co? Doszedłeś już na ten koniec internetu?
Jeszcze nie, ale też jest fajnie.
Żabka. Uwolnij swój czas.
Mój problem? Słabe włosy. Kiedy wypadają, wybieram Biotebal Effect. Biotebal Effect hamuje wypadanie i wzmacnia słabe włosy. Szampon Biotebal Effect. Nowość na silne włosy. Silne włosy, skóra i paznokcie? Stosuj suplement diety Biotebal Plus. Aminokwasy, minerały, witaminy plus biotyna. Wzmacniają Twoje włosy, skórę i paznokcie. Wybierz siłę Biotebal Plus.
To ta wichura.
Daj, pomogę.
A kolano?
Martw się o siebie. Ja na moje bóle mam Difortan.
Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza uporczywe bóle mięśni i stawów.
Na tobie to można polegać.
Jak na Difortanie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Difortan dla mnie najsilniejszy.
Szukasz kuchni i nie możesz się zdecydować? Sprawdź Castoramę. Tu ci doradzą, jakie wybrać wykończenie kuchni, jakie rozwiązania do małych przestrzeni, czy nawet jakie A G D.
Tutaj dostaniesz cały projekt swojej wymarzonej kuchni.
Bo tu mają wszystko.
Wszystko?
Tak, bo nasi najlepsi specjaliści zaprojektują wszystko. Specjalnie dla ciebie.
A zakup kuchni z wyposażeniem rozłożymy nawet na dwadzieścia rat. R R S O zero procent.
Sprawdź sam w sklepach
i na castorama kropka p l.
Razem najlepiej.
Od razu transport zamówię.